Na każdym etapie rozwoju biznesu ważna jest odpowiednia strategia, zwłaszcza jeśli chodzi o pozyskiwanie klientów. O swoich doświadczeniach opowiedzą nam dzisiejsi bohaterowie programu. Co było inspiracją do powstania Zwierzakowa?
Znaczy, jak łatwo się domyślić, inspiracją był pierwszy zwierzak. Wzięliśmy pierwszego zwierzaka ze schroniska, był to zwierzak dosyć schorowany. Wiadomo, młodzi ludzie, chcieliśmy zapewnić jakąś tam, powiedzmy sobie, dobrą przyszłość, tak? Wyprowadzić go z chorób, które, które, że tak powiem, podłapał w schronisku. I zaczęliśmy czytać na forach internetowych, co w zasadzie powinno się takiemu zwierzakowi podawać do jedzenia. Zaczęliśmy czytać, okazało się, że powinniśmy podawać dosyć dobre jakościowo karmy, które w tym czasie jeszcze przynajmniej nie były dostępne w zwykłych sklepach. W tamtym czasie również mało popularne były sklepy internetowe zoologiczne. Były problemy z zamówieniami tych produktów, także postanowiliśmy, że, że, że właśnie z żoną, że, że połączymy taką naszą pasję zoologiczną i właśnie moje zainteresowania związane z internetem.
Jak zakładaliśmy tą firmę, to ja jeszcze w sumie kończyłam studia.
Mój mąż był świeżo po studiach i tak w zasadzie no, chcieliśmy spróbować, zobaczyć, jak to będzie, jak to się rozwinie. Firma tam działała gdzieś sobie w garażu. No i zaczęło się to rozwijać, zaczęło to, to funkcjonować i w tej chwili no to chyba chęć po prostu dalszego rozwoju, tak? Zobaczenia, gdzie to nas <laughs> zaprowadzi.
Czy są jakieś trudności w pozyskiwaniu nowych klientów?
Jeżeli już zdobywamy jednego klienta, to trzeba tak go obsłużyć, tak, takie dać mu doznania, jak to można powiedzieć, żeby on potrafił polecić to swoim znajomym. Obecnie przebicie się z nową marką to jest bardzo trudne zadanie, zazwyczaj wymagające dużej ilości pieniędzy. Wiąże się to zwłaszcza z nakładami na reklamę. Na początku próbowaliśmy właśnie takich reklam typu ulotki, typu reklamy pojedyncze w gazetach. Okazywało się, że to jest nieskuteczne. Zresztą tak jak teoria marketingowa głosi, żeby obecnie przekaz marketingowy był skuteczny, on musi być jednocześnie emitowany w kilku kanałach, no co pociąga za sobą większe koszty, także to jest taki podstawowy problem w pozyskiwaniu klientów.
W naszym przypadku bardzo dobrze sprawdziły się polecenia klientów, taka fama, marketing szeptany. Faktycznie mamy bardzo dużo klientów, którzy gdzieś tam się okazuje, znają się ze sobą. Także w naszym przypadku się bardzo dobrze sprawdziło właśnie polecenia klientów. Plus jeszcze troszeczkę też mamy fundacji zaprzyjaźnionych i tam czasami trochę im pomagamy, a oni też jakby polecają nas dalej osobom, które adoptują zwierzątka u nich, także to też się dosyć dobrze sprawdza.
A co mógłby Pan doradzić początkującym przedsiębiorcom?
Wiele osób, zakładając firmę, liczy na to, że, że po prostu zawsze będzie kolorowo, zawsze będzie różowo i będzie ta firma dostarczała zawsze dużo przyjemności. Natomiast okazuje się, że oprócz pasji trzeba jeszcze włożyć w rozwój takiej firmy bardzo dużo pracy i przez przynajmniej pierwsze kilka lat no, nie można myśleć o tym, że będzie się pracowało osiem godzin, tylko jest to znacznie, zazwyczaj znacznie więcej. Druga sprawa, która też jest bardzo ważna, to to, aby, aby, aby że tak powiem, nauczyć się szybko delegować pewne rzeczy na zewnątrz. Znaczy, wiele rzeczy oczywiście w swoim przedsiębiorstwie zawsze na początku można zrobić samodzielnie, ale są też takie rzeczy, które warto sobie zdać tego sprawę, że nie jesteśmy we wszystkim dobrze, dobrzy, nauczyć się je delegować firmom czy, czy osobom, które zrobią to znacznie lepiej. No i w efekcie nawet taniej, niż my byśmy byli sami to w stanie zrobić.
Jeśli ktoś ma pomysł, ma ochotę, to myślę, że warto spróbować. Jeśli firma no, liczy na to, że może odnieść sukces, to wydaje mi się, że warto spróbować, zobaczyć, żeby później nie żałować, że się nie spróbowało.
A co w kwestii pozyskiwania klientów doradzi nam ekspert?
Metody pozyskiwania klientów, te nastawione na internet, no w dzisiejszej chwili stają się najistotniejsze. Jeżeli chcemy skutecznie pozyskiwać klientów w internecie, musimy o reklamie myśleć jako o treści, która jest użyteczna dla naszego odbiorcy. Użytkownicy wyszukiwarek najpierw mówią, czego potrzebują, więc jakby dzielą się intencją swoją w danej chwili z wyszukiwarką. I teraz jeżeli reklamodawcy odczytają odpowiednio ten komunikat, będą mogli zaprezentować przekaz reklamowy, który jest dokładnie odpowiedzią na intencję użytkownika. Dzięki temu reklama staje się treścią użyteczną dla odbiorcy. Tradycyjnych form kojarzonych z marketingiem internetowym, które jakby przeżywają pewien renesans, to jest e-mail marketing. Jeżeli nam jako właścicielom biznesu uda się zbudować konkretną bazę osób znowu zainteresowanych potencjalnie naszymi usługami, to wysyłając im treści, które są powiązane z ich zainteresowaniami, możemy również prowadzić skuteczne działania w internecie.
Ja bym chciała, żebyśmy cofnęli się w przeszłość, w lata dziewięćdziesiąte, bo tam należy chyba upatrywać początków firmy Komputronik.
Tak, w dziewięćdziesiątym szóstym roku, dokładnie rzecz biorąc pod koniec lata, powstała firma Komputronik. Podstawą, ideą zajęcia się branżą komputerową była pasja, którą dzieliłem wraz z bratem od najmłodszych lat, powiązana z komputerami. Postanowiłem studiować na prywatnej uczelni. Żeby to było możliwe, potrzebne były środki, dlatego wybrałem wieczorowy tryb studiowania, a w ciągu dnia zajmowałem się wraz z bratem firmą. Zaczynaliśmy od drobnych napraw, serwisów, sprzedaży części, montowaliśmy komputery na zamówienie. Okazało się, że Coraz większa liczba klientów dostrzega, że jesteśmy solidni i robimy coś w rozsądnych cenach. Mamy dobrą ofertę, dobrą dostępność. Kolejnym ważnym punktem w rozwoju firmy było powstanie w roku dziewięćdziesiątym ósmym sklepu internetowego. I od tego momentu rzeczywiście firma powoli stała się coraz bardziej popularna. Zdobywaliśmy pozycję lidera na początku w Poznaniu, później w Wielkopolsce. I tak rozpoczęła się budowa ogólnopolskiej sieci sklepów.
Jakie są skuteczne metody dotarcia do klientów?
Oczywiście skuteczne metody dotarcia do klientów się zmieniają wraz z postępem różnych procesów sprzedaży i rozwojem tej sprzedaży. W tej chwili wydaje się, że najprostszym i najtańszym sposobem dostępu do, do klientów jest internet, reklama online, aukcje, własne serwisy. Trzeba też jednak pamiętać, że tego typu firm i przedsięwzięć są setki, tysiące, w związku z czym najtrudniej się z tego, z tej masy wyróżnić. Oczywiście w tej chwili sięgamy po bardziej wyrafinowane metody dotarcia do klienta, korzystamy z różnych form marketingowych, robimy reklamy telewizyjne, spoty radiowe, sięgamy po reklamę outdoorową w postaci billboardów. Intensywnie reklamujemy się w internecie i to zarówno jeżeli chodzi o naszą stronę internetową, a także o, o inne serwisy, linki sponsorowane, pozycjonowanie w wyszukiwarkach i cały szereg innych działań, które ma na celu zwiększenie liczby naszych klientów.
Co jest kluczem sukcesu firmy?
Wydaje się, że kluczem, przynajmniej na początku, była bardzo duża dbałość i systematyczność o tworzenie atrakcyjnej, aktualnej oferty z rozsądnymi cenami i bardzo dobrą dostępnością. Nigdy nie konkurowaliśmy ceną, raczej, tak jak już wspomniałem, atrakcyjnością oferty, solidnością naszych pracowników, dobrym serwisem. Dzięki temu w ciągu wielu lat zdobyliśmy naprawdę ogromną rzeszę stałych klientów.
Co mógłby Pan doradzić początkującym przedsiębiorcom?
Liczy się z pewnością ciekawy pomysł i bardzo dużo samozaparcia w jego realizacji. Jednocześnie zdecydowanie radzę podchodzić do biznesu metodą małych kroczków, starać się iść małą rzeczką, a nie chochlą, bo częstokroć bardzo śmiałe posunięcia, nieprzemyślane gruntownie okazują się pułapką, w którą firma wpada i czasami nie udaje się wydostać.
Zdobycie nowego klienta to jednak połowa sukcesu, który w pełni osiągniemy, gdy zadowolony kontrahent znów będzie chciał skorzystać z naszych usług.